Prezydent Tczewa Łukasz Brządkowski zaprasza do wspólnego uczczenia Narodowego Święta Niepodległości, które odbędzie się w poniedziałek, jedenastego listopada.
Jak co roku organizujemy uroczystości patriotyczne. W tym roku będą one troszeczkę inne, dlatego że chcemy je urozmaicić o taką prezentację muralu, muralu nawiązującego do bitwy napoleońskiej, która rozegrała się w Tczewie w tysiąc osiemset siódmym roku.
Ale jest skazany
Jest to projekt, który realizuje lokalna organi-, lokalna organizacja turystyczna Kociewie dzięki dofinansowaniu z programu Niepodległa.
Przepis możliwości jest spokojny. Bo to tak naprawdę to taka odpowiedzialność jest za kogoś innego, nie? Może kiedyś albo inny, nie?
Ten mural znajdować się będzie już w najbliższych dniach, będzie, będzie wykonywany na kamienicy, na ścianie kamienicy przy ulicy Wąskiej czterdzieści osiem, a więc tak, tam, gdzie co dwa lata w tej okolicy odbywa się inscenizacja bitwy o Tczew organizowana przez Fabrykę Sztuk.
Albo moja żona, nie? Zawsze myślę, słuchajcie, każdy ma swoje racje. Zawsze myślę, że na tym, jak to by było, bo mówię, no z tego punktu widzenia to tak wygląda, z tamtego tak. Zobaczymy tylko co tego lepiej przyszłości podyskutować z jakiegoś filmu, nie?
I ten właśnie mural chcemy jakby wpleść w przemarsz, ale jakby zaczynając od początku, o jedenastej godzinie odbędzie się msza święta w intencji ojczyzny w Kościele Farnym.
Ale wiesz, media mogą tak, media mogą tematy albo mogą szerzyć tolerancję, mogą szerzyć w inny sposób.
Potem przechodzimy na Plac Hallera, gdzie razem śpiewamy hymn narodowy i potem za harcerską orkiestrą dętą właśnie odbędzie się ten przemarsz.
Są media T V P Republika jest media i T V P też jest media. Polsat jest media, C N N jest media, wszyscy są media, nie? Kiedyś była wolność prasy, kiedyś była niezależność prasy, a dzisiaj jest...
Oprócz, oprócz tego przystanku przy, przy muralu będzie złożenie kwiatów przy obelisku poświęconym marszałkowi Piłsudskiemu i zakończymy na cmentarzu Starym przy pomniku, tak jak co roku.
Tak. Chodzi o to, że są jest, jest Fox News, wiecie, media wszystko jest media, nie? Ja powiedział, No, trzymajcie się.